Jako że od dłuższego czasu nie było materiałów o konsolach, dzisiaj z kolei przypomnimy sobie N E S-a. N E S, czyli Nintendo Entertainment System, reprezentant czwartej generacji konsol, która zadebiutowała w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim. Pierwsze pojawiła się w Japonii pod nazwą Famicom, czyli Nintendo Family Computer. Konsola szybko zyskała na popularności. Fantastyczna grafika, prostota w obsłudze oraz selektywna polityka wydawnicza gier sprawiła, że N E S szybko zaskarbił sobie sympatię wśród graczy. A czas, w którym pojawił się N E S, nie był łatwy dla tej konsoli, ponieważ początek lat osiemdziesiątych to wielki kryzys w branży gier wideo. Kto wie, być może gdyby nie Nintendo, to teraz gralibyśmy dalej w Chińczyka, a o takim cyberpunku co najwyżej moglibyśmy tylko pomarzyć. Nintendo to firma, która od zawsze celowała w rozrywkę i na przykład zanim zaczęli przybierać obecną formę, produkowali między innymi karty do gier. Automatowa rozrywka, będąca popularną formą ówcześnie spędzania czasu w Japonii, zainspirowała do powstania właśnie N E S-a. Włodarze Nintendo oraz inni ówcześni gracze zapragnęli, aby przenieść rozgrywkę z automatów prosto z salonów do zacisza domowego. A w latach osiemdziesiątych to wcale nie było takie proste jak dzisiaj. Wymagało to wiele pracy i trudu, aby zminiaturyzować na tyle konsole, aby były one praktyczne i nadawały się do zastosowania domowego. Moim zdaniem kluczem do sukcesu Famicona była przede wszystkim prostota obsługi. Konsola nie wymagała specjalnego wysiłku przy uruchamianiu gier. Wystarczyło podpiąć kabel zasilania, kabel wideo i można już było grać. Pierwsza rewizja Famicona to tak naprawdę swoisty eksperyment. Aby obciąć koszty produkcji, zintegrowano kontrolery na stałe z konsolą, co według mnie jest całkowitą głupotą. Bo co w przypadku, kiedy kontroler się zepsuje? Nie możemy sobie go od tak po prostu wymienić. Druga kwestia to choćby sprzedaż kontrolerów. Przykładowo z tego tytułu Nintendo nie mogło czerpać żadnych profitów. A wierzcie mi, że znam ludzi, którzy lubują się w psuciu kontrolerów. Biorąc pod uwagę ówczesny poziom trudności gier, myślę, że szybko ich kontrolery uległyby awarii. No i co wtedy? Nie mogą sobie tak po prostu pójść do sklepu i kupić pada. Nośnikiem danych N E S-a były oczywiście kartridże. Moim zdaniem od zawsze były one piętą achillesową konsoli. Oczywiście były szybkie, a gniazdo na kartridże oferowało duże możliwości rozbudowy, jednak jakich by zalet nie wymieniać, to i tak pojawia się najważniejszy argument, czyli pojemność, a tej w kartridżach zawsze brakowało.
Zanim przejdziemy do tematu gier, to jeszcze sobie trochę powspominamy, bo jednak N E S to kawał solidnej historii. Projektantem N E S-a i uwaga, nie wiem czy dobrze wypowiadam to imię i nazwisko, był niejaki Masayuki Uemura. A jak już wcześniej mówiłem, konsola debiutowała w Japonii w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym trzecim roku, ale to był dopiero start i sam początek tej długiej historii. O ile w Japonii system przyjął się bez problemu, to wdrożenie konsoli na rynek europejski oraz w U S A było nieco trudniejszym zadaniem do wykonania. My jako konsumenci zachodni znacznie różnimy się od graczy z kraju kwitnącej wiśni. A w latach osiemdziesiątych te dysproporcje były jeszcze bardziej wyraziste jak dzisiaj. Przede wszystkim największą różnicą jest to, że w Japonii granie to po prostu kultura. A u nas dopiero ten trend się rozwija. Lata osiemdziesiąte czy też dziewięćdziesiąte w Europie skupiały młodszych graczy. Z kolei Japonia to wielopokoleniowe zamiłowanie do gier. Co rusz na ulicach możemy spotkać odniesienia do gier. Nintendo jednak pomimo różnic zapragnęło walczyć o zachodniego gracza. Zachód oferował dużo więcej możliwości i oczywiście dodatkowe profity dla koncernu. Nintendo, żeby zdobyć, a przede wszystkim ożywić upadający rynek gier na zachodzie, musiało mocno przebudować swoją konsolę. Przede wszystkim, aby zachęcić do zakupu graczy, których zaufanie przed laty zostało mocno nadszarpnięte. Famicom przerodził się w N E S-a. Konsola zmieniła się diametralnie i przede wszystkim nabrała gabarytów, a ówczesny gracz z Europy czy też Stanów Zjednoczonych lubił konkretnie zapłacić, ale jak już zapłaci, to chciał otrzymać konkretny produkt, a tak właśnie N E S się prezentował. Tak oto w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym czwartym roku zaprezentowano konsolę po raz pierwszy poza Japonią. A do sprzedaży konsola trafiła w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym piątym roku na półki w U S A, a w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym pojawiła się w Europie Zachodniej. Polska N E S A otrzymała w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym. Jak już mówiłem, konsola nabrała sporych gabarytów. Była dostosowana pod standard P A L oraz N T S C. Najważniejszą zmianą była jednak rezygnacja ze zintegrowanych kontrolerów na rzecz wymiennych z siedmiopinową wtyczką. No, w końcu ktoś w Nintendo poszedł po rozum do głowy. N E S to nie tylko same sukcesy i sielankowa historia. Pierwsze modele konsoli się wieszały i miały problemy programowe. Trzeba było wycofać część konsol z rynku, a wadliwe egzemplarze konsumentom wymienić. Wypuszczenie wadliwych konsol znacząco obniżyło zyski, ale może właśnie te problemy doprowadziły do ekspansji na inne rynki poza Japonią. Po drodze Nintendo oczywiście zastanawiało się, jak jeszcze rozwiązać problem kartridży. Niby takie trwałe, niby takie trudne do podrobienia, niby takie super szybkie.
Ale zawsze pojawiał się ten sam problem. Pojemność. Żeby raz na zawsze rozwiązać problemy związane z brakiem miejsca, Nintendo wprowadziło opcję Famicom Disk System. Była to stacja dyskietek dwustronnych, których pojemność wynosiła zawrotne pięćdziesiąt sześć kilobajtów. Oczywiście na stronę. Umożliwiały one także dodatkowo zapis gier, a to rozwiązanie trafiło na półki w roku tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym. F D S jednak nigdy nie opuściło granic Japonii i podejrzewam, że chodziło tutaj o to, że gracz zachodni nie był skory do zakupu dodatkowych akcesoriów. Kupował konsolę raz i chciał na niej po prostu grać, z przeświadczeniem, że jest posiadaczem pełnoprawnego sprzętu. Rozwiązaniem okazało się udoskonalenie kartridży. Wyparły one Famicom Disk System, stały się one bardziej pojemne, co pozwoliło konsoli rozwinąć swoje skrzydła. Kolejnym fajnym gadżetem był Zapper, czyli pistolet, za pomocą którego mogliśmy grać w ciekawe tytuły polegające na strzelaniu do celu. Niesamowite jest to, jak technologia od czasu N E S-a się rozwinęła. W latach osiemdziesiątych bebechy N E S-a robiły ogromne wrażenie. Ośmiobitowy procesor o częstotliwości dla N T S C jeden przecinek siedemdziesiąt dziewięć megaherca oraz dla P A L jeden przecinek sześćdziesiąt sześć megaherca i zawrotne dwa megabajty ramu. Ło, co to wtedy było? Dziś może na was te parametry nie robią większego wrażenia, ale kiedyś, ło, konsola marzenie. A wierzcie mi, że N E S był mega przełomowy, bo do tej pory żadna gra nie prezentowała się tak okazale i nie była aż tak kolorowa jak właśnie gry na N E S-ie. I mało tego, gry dalej są mega grywalne i potrafią wciągnąć na długie godziny. A dla takich graczy jak ja jest to wspaniała, sentymentalna podróż do lat młodości. Nie zapominajmy, że N E S to kolebka wielu legend w branży gier, a Mario stał się oficjalnie maskotką i flagowym bohaterem Nintendo. Famicom to przeszło sześćdziesiąt milionów sprzedanych konsol. Nawet dziś taka liczba robi ogromne wrażenie, a w owym czasie było to coś niepojętego. Oficjalne zakończenie wsparcia N E S-a nastąpiło w dwa tysiące trzecim roku. Wtedy też wygasły patenty na Famicona i legalnie mogły pojawiać się jego klony. Polacy nieco inaczej doświadczyli N E S-a. U nas był Pegasus, chyba jego najpopularniejszy klon. Ale ta konsola zasługuje na swój odrębny materiał, ponieważ jest to kawał długiej i szalonej opowieści. Nawet nie wyobrażam sobie tego, jakie musiało to być przeżycie zobaczyć prezentację Famicona czy też N E S-a. I tutaj mam do Was pytanie. Premierę jakiej konsoli chcielibyście zobaczyć na własne oczy? Napiszcie w komentarzu. To wszystko na dziś, moi mili, i liczę, że materiał Wam się podobał. Mam nadzieję, że miło spędziliście czas przy tym filmie. Standardowo też zapraszam Was na Discorda. Panuje tam spoko atmosfera i jest sporo fajnych osób, z którymi można na luzaku pogadać. Ja też tam staram się czasem udzielać. Link do Discorda macie pod filmem. Standardowo widzimy się w kolejnym materiale w przyszłą niedzielę o godzinie czternastej zero zero.
Także do zobaczenia, moi mili, trzymajcie się ciepło, cześć!